Siema. Jeszcze nie widać, ale warunki polowe dzisiaj trochę. Zaraz wam pokażę. Tu mamy moją ładną opaskę, którą trzeba wziąć na łeb. Tu biorę sobie plecak. Tu opaska i tu cipy i inne takie rzeczy. Gdzie my to jesteśmy, już wiecie, bo widzieliście. Ale powiem wam, że patrzcie tu, co tu się w ogóle dzieje. Masakra. Strasznie będzie, naprawdę będzie strasznie. W sensie pogoda leje. Tydzień temu plus 500, a dzisiaj leje i jest zimno. Więc chyba w środku lata też będzie morsowanie. Zaraz zobaczymy. <clears throat> Mam nadzieję, że nie będzie jakoś tak źle. Dobra, do startu jeszcze pół godzinki, więc będę się tu ogarniał.
I never see the lights out. They get me overdrive. Fancy on a fast car. This is how you make me feel. Don't stress me now. I got the overdose. I'm feeling it in my bones. And if you say that I'm lying to you, these habits are killing me. I wish I could fall asleep. The problem is you.
No i marudziłem na początku, że pada, że takie pogoda nie za ciekawa. Finalnie okazało się, że waruneczki idealne, naprawdę idealne. Nie było żadnego grzania się, po prostu ta woda, która gdzieś tam kapała na nas. Mistrzostwo, naprawdę mistrzostwo, gdyby takie waruneczki były tydzień temu. Boże, ten bieg mógłby zupełnie inaczej wyglądać, ale nie będziemy tutaj rozmawiać o tym, co było tydzień temu, bo to już wiemy. Do rzeczy. 5,5 km, tak w skrócie. 5,5 km do góry, później kurczę mały wodopoik i zbieg na dół. Zbieg na dół dosyć fajnie, szerokimi drogami momentami, kurczę, zbiegało się elegancko, naprawdę. To nie było to co tydzień temu, że no nie było co się rozpędzać, bo ten wiadomo, że były też odcinki, gdzie trzeba było naprawdę uważać.
Ale ogólnie w gruncie rzeczy naprawdę świetnie się później to zbiegało, długie, fajne odcinki, kurczę, do pobiegnięcia i też jakoś morale po tym biegu urosły, no bo tutaj założenie, które było też i na to, co tydzień temu się wydarzyło, czyli jak można, to się biegnie i zbiega, jak jest pod górkę, no to wtedy trzeba coś tam powalczyć ze sobą, ale i tak uważam tutaj za sukces podejście pod tą kolejką, to drugie takie, które naprawdę trwało trochę, po prostu zrobione na raz, także tutaj morale naprawdę urosły, całość zamknięta w 2 godziny z hakiem, także tutaj też, jeżeli chodzi o samą prędkość i tak dalej, wszystko jest ok, także no troszkę urosłem, bo martwiłem się, że coś jest już ze mną nie tak, że tak zawaliłem ten tydzień temu. Jest trochę jeszcze kac po tym, ale naprawdę jestem zadowolony z tej imprezy. Co prawda, zestawiając teraz znowu Runmageddon ze Spartanem, to powiem wam, że Spartan mógłby parę rzeczy poprawić w stosunku do Runmageddonu i to jednak oni powinni się uczyć od Runmageddonu, gdzie tutaj teoretycznie Spartan ma jakieś tam międzynarodowe nawet korzenie. Jest to impreza taka międzynarodowa, obstawiona lepiej. W ogóle wrócili po 3 latach do Polski. Wcześniej, jeżeli dobrze kojarzę, oni robili to w Czarnej Górze, ale też mogę się mylić. Na pewno wtedy, kiedy ja zaczynałem się tym interesować, czyli tam ten 19-20 rok, to bieg miał być w Czarnej Górze i nie wiem, czy to kwestia tego, że tam wyszła pandemia, oni po prostu odpuścili, nie zrobili i później już długo się nie pokazywali w Polsce. Ale przyjmijmy, że no mogliby wrócić do Polski na stałe, chociaż z jednym biegiem, czy tam nawet z dłuższym dystansem, uważam, bo to byłoby coś innego i coś ciekawego. Nie mówię wcale, że lepszego od Runmageddonu, ale to zaraz przejdziemy do tego dlaczego. Ale wiadomo, konkurencja na rynku jest dobra, więc czemu by nie jeszcze jeden gracz miałby tutaj nie zadziałać? No ale wiadomo, z Runmageddonem i przy tym, jak oni potrafili to już wyskalować wszystko i ilość osób, które potrafią przemielić przez daną imprezę, no to też pewnie zupełnie inaczej wygląda niż taki jeden Spartan. A już tak konkretnie porównując Spartana z Runmageddonem, czyli weźmy sobie tego klasika, bo tutaj to byłby odpowiednik ten super dystans na Spartanie, to odpowiednik tego klasika na Runmageddonie.
Żelastwa na pewno mniej, jeżeli chodzi o Spartana. To jedna rzecz. Przeszkody troszkę inne, aczkolwiek tutaj jeżeli coś ma ważyć ileś tam, to waży tyle i konkret. To nie jest jakiś tam nasypany, kurczę, <clears throat> worek z piachem, tylko widać, że te obciążenia, które nosiliśmy, to było naprawdę wszystko poważone, solidnie skonstruowane, więc tutaj trzeba przyznać, że mają to dopracowane. Jeżeli chodzi o żelastwo, no to tamten ich wariat z trochę innym chwytem, to znaczy z innym. No tutaj jednak poziomą rurkę łapiemy i ten kąt między jednym a drugim ustawieniem chwytu jest dosyć mniejszy, więc nawet ja to zrobiłem i tutaj udało się uniknąć karnej pętli. Aczkolwiek, tak jak mówiłem wcześniej, co druga tak naprawdę była moja, ale zawalałem na takich pierdołach, gdzie była równoważnia na taśmie, później był jeszcze równoważnia ustawiona na takich kołkach drewnianych. Też to kurczę zawaliłem i teraz nie wiem czemu, czy to dzień po prostu i jakaś dyspozycja kiepska, czy po prostu nie wiem. No druga sprawa, że tutaj nie ma przebacz. Jak raz nie zrobisz przeszkody, od razu wędrujesz na karną pętlę. Nie ma A, B, C podejście, tylko po prostu masz iść na karną pętlę i tyle. Nie ma zmiłuj się. Wrócę jeszcze do samego startu, bo powiem wam, że nie wiem, na Runmageddonie chyba tak nie miałem. Wiadomo, że tam też muza wali i w ogóle i tamto siamto, ale nie wiem, czy to ta scena mnie tu jakoś tak urzekła, czy coś, bo było w ten. Z racji, że nie chciało mi się za bardzo tego biec na początku, to powiem wam, że jakby tam zgasili światełko, muza fajnie grała, konferencjer też spoko, naprawdę tam nawijka cały czas leciała konkret, więc kurczę też miał gadane, ale ja bym go tam wyciszył, rozkręcił jeszcze trochę muzyczkę i można by było balans ciałem do rana robić, naprawdę nie musiałbym tam wcale biec, naprawdę klimat był spoko. Tak samo ten start i w ogóle te ich sample fajnie, fajnie podkręcały całą atmosferę, naprawdę chciało się tam kurczę wystartować na tą trasę i po prostu mielić te kilometry, więc tutaj też uważam, że trochę, no nie wiem, na mnie to bardziej zadziałało niż na Runmageddonie. Aczkolwiek nie ujmuję wcale temu, jak wygląda startowanie ludzi na samym Runmageddonie, bo też ma to swój urok, po prostu tu jest trochę inaczej. Jakoś, nie wiem, to po tylu tych Runmageddonach jakoś fajniej do mnie trafiło i tyle. Jeżeli chodzi o pakiet startowy, no to widzieliście. Mała zwięzła koperta, tam kurczę, czyli opaska na rękę, opaska z chipem i w sumie tyle, opaska na głowę. Później już po przejściu przez linię mety od sponsorów właśnie, co chce, taki szwedzki stół tak naprawdę ustawione. Co chcecie, to wrzucacie sobie po prostu do wora, na końcu zabieracie koszulkę i tutaj ważna informacja na temat koszulki. Trochę jestem zawiedziony, bo myślałem, że będzie to stricte techniczna stricte techniczna koszulka, gdzie będzie można gdzieś tam na jakiś bieg wyruszyć z nią, a jest to po prostu bawełna, więc no tak średnio trochę. Jeżeli poszliby w jakieś takie bardziej techniczne rzeczy, to myślę, że byłoby lepiej, no bo jednak można by było wtedy tym coś pobiegać. A tak bawełna to co, no jedyne co to do roboty można to założyć i tyle, no bo gdzieś tam nie widzę najmniejszego sensu, żeby brać to na jakąś trasę czy na jakiś tam trening, bo po prostu będzie ciężko. Więc dla mnie, jeżeli chodzi o koszulkę, spoko wzór, ale totalnie nie ten, przez to, że jest to bawełna, nie trafia do mnie. No i tyle, no nie ma co tutaj dłużej się rozwodzić, no tak na szybko i powiem wam tylko tyle, jak macie możliwość i nie będzie to generować jakichś wielkich kosztów, to warto zobaczyć coś innego, warto spróbować czegoś innego, bo tam te przeszkody niby podobne, a jednak troszkę inne i też z boku patrząc na nie, no to w sumie to wygląda tak samo jak na Runmageddonie, tamta też wygląda, ścianka też wygląda tak samo, ale przez to, że po pierwsze było mokro, po drugie, że tam na tej ściance nie ma gdzie zaczepić paluchów, te klocki zupełnie się inaczej trzyma, zupełnie inaczej się to przechodzi, także też trzeba po prostu zwrócić na to uwagę i tyle. Także jeżeli macie możliwość, mam nadzieję, że za rok też dojadą, zrobią chociaż jedną imprezkę. Ja na pewno pojadę, bo będzie po prostu znowu jakaś odskocznia od Runmageddonu i innych tego typu rzeczy, więc mam nadzieję też, że spięło im się to jakoś biznesowo. Co prawda ludzi, no nie powiedziałbym, żeby były jakieś tłumy, ale to może przez to, że znowu człowiek przyzwyczajony do trochę innej skali przez Runmageddon to jedno, drugie, jeszcze wracając do tej trasy, to też, no uważam, że był to po prostu łatwy bieg, ale nie wiem, czy był to łatwy bieg, bo tydzień temu dostałem taki wpiernicz, że wszystko teraz będzie łatwe, czy po prostu rzeczywiście był łatwy. Jeżeli ktoś był, ktoś to ogląda, dajcie znać, jak po prostu wasze odczucia, co myślicie o tym. Bo mówię, dla mnie to był po prostu łatwy, fajny bieg, warunki dopisały, mimo tego, że lało i że w ogóle było ciężko, gdzieś tam <clears throat> momentami jak lało tak trochę konkretniej, to naprawdę miło będę wspominał. Dobra, nie ma co przedłużać. Na razie.